W przypadku szkody komunikacyjnej w typowej sytuacji poszkodowany otrzymuje odszkodowanie stanowiące równowartość kosztów naprawy pojazdu. Może się jednak zdarzyć, że w pojeździe wystąpi szkoda całkowita. Ma to bardzo istotne znaczenie dla poszkodowanego, ponieważ determinuje to wysokość odszkodowania, które powinien otrzymać. Szkoda całkowita występuje, jeżeli naprawa pojazdu jest nieopłacalna, a z nieopłacalnością naprawy mamy do czynienia, gdy jej koszt przekracza wartość sprzed szkody. Jeżeli koszt naprawy jest wyższy od wartości pojazdu sprzed szkody, poszkodowanemu przysługuje odszkodowanie będące różnicą pomiędzy wartością samochodu sprzed szkody a wartością tzw. pozostałości, czyli wraku pojazdu. Warto pamiętać również o tym, że uznanie szkody za całkowitą wpływa również na sposób refundacji kosztów najmu pojazdu zastępczego. Ten temat omawiam w innym wpisie, do którego link znajdziesz teraz na ekranie. W praktyce bardzo często się zdarza, że zakład ubezpieczeń bezzasadnie wydaje decyzję o nieopłacalności naprawy. Można wyróżnić dwa podstawowe przykłady takich nieprawidłowych decyzji. Najbardziej jaskrawa jest sytuacja, w której ubezpieczyciel uznaje szkodę za całkowitą, pomimo że nawet ustalony przez niego koszt naprawy nie przekracza ustalonej wartości pojazdu sprzed szkody. Zdarzają się nawet przypadki uznania szkody za całkowitą, pomimo że koszt naprawy jest o 30 do 40% niższy od wartości samochodu sprzed szkody. W takim przypadku nieprawidłowość decyzji jest jednoznaczna i wynika z jej samej treści. Mniej jednoznaczna sytuacja ma miejsce, gdy co prawda wyliczenia ubezpieczyciela pozwalają na uznanie naprawy za nieopłacalną, jednak same wyliczenia są niewłaściwe, gdyż zaniżono w nich wartość pojazdu sprzed szkody i lub zawyżono koszty naprawy. Poszkodowany jest z reguły dobrze zorientowany co do wartości własnego pojazdu, może się również upewnić, korzystając z pomocy rzeczoznawcy samochodowego. W ten sposób można zweryfikować koszty naprawy. Jak zatem z tego wynika, poszkodowany ma realną możliwość zweryfikowania, czy stanowisko o szkodzie całkowitej jest prawidłowe. Na koniec podam przykład, prawdziwą sprawę mojego klienta, który pokazuje, że warto weryfikować i kwestionować wyceny zakładu ubezpieczeń. Ergo Hestia wyceniła koszty naprawy pojazdu na kwotę prawie 10 900 zł, a wartość pojazdu sprzed szkody na kwotę 10 500 zł. Tym samym ubezpieczyciel uznał nieopłacalność naprawy i stwierdził, że wystąpiła szkoda całkowita. Wartość pozostałości ubezpieczyciel ustalił na kwotę 6700 zł i na tej podstawie wypłacił 3800 zł odszkodowania jako różnicę pomiędzy wartością auta sprzed szkody a wartością pozostałości. Poszkodowany poprosił ASO Renault o wycenę kosztów naprawy, otrzymał rabat na części i w konsekwencji łączny koszt naprawy był niższy od wartości auta sprzed szkody. Następnie przedstawił wycenę naprawy, która opiewała na kwotę 10 300 zł, a więc kwotę poniżej wartości pojazdu sprzed szkody uznanej przez Hestię. W ten sposób wykazał, że naprawa jednak jest opłacalna i nie ma szkody całkowitej. Jak widać na tym przykładzie, poszkodowany otrzymałby jedynie kwotę 3800 zł, gdyby nie podważył stanowiska ubezpieczyciela. Dzięki jednak temu, że to zrobił, po negocjacjach ugodowych otrzymał łącznie 8800 zł odszkodowania.
Tę sprawę szczegółowo omawiam w innym wpisie, do którego link widzisz na ekranie. Dlatego jeśli ubezpieczyciel uznał, że w Twoim pojeździe wystąpiła szkoda całkowita, sprawdź, czy ta kwalifikacja jest prawidłowa. Jeśli masz jakieś wątpliwości co do tej wyceny, możesz się ze mną skontaktować. Postaram się odzyskać dla Ciebie odszkodowanie. Dziękuję bardzo, Wojciech Drapała.